Chcielibyście się wybrać na spływ kajakowy, ale nie wiecie gdzie, nie wiecie, jak zorganizować, jak nocleg, skąd wypożyczyć. Nie ma problemu. Dzisiaj opowiem Wam o Tanwi, jak zorganizować, gdzie zostać na nocleg, z jakiej firmy skorzystać, firmy, z której my korzystaliśmy, z której mogę spokojnie polecić. Jeżeli Was interesuje, zapraszam. O wszystkim Wam dzisiaj opowiem. Osobiście uwielbiam Roztocze. To jest rejon, w którym byliśmy już kilka razy. Koledzy, którzy z nami jadą, jeżdżą na spływy kajakowe. Zdarza się, że bywają tam co roku, chociaż na tydzień. Przefantastyczni ludzie, przefantastyczna przyroda. Jest co robić, można odpocząć. Byliśmy tam dwa razy na Wieprzu. Za drugim razem też planowaliśmy popłynąć Tanwią. Jeden dzień nie udało się, więc postanowiliśmy ostatnio popłynąć na Tanew. Cały trzydniowy spływ tylko Tanew. Tanew jest to prawostronny dopływ Sanu o długości 114 km i powierzchni zlewni ponad 2000 km². Jeden z odcinków Tanwi jest objęty rezerwatem nad Tanwią, chroniącym unikatowe progi skalne, tak zwane szumy albo szproty w dnie rzeki. Od miejscowości Narol do ujścia organizowane są spływy kajakowe. Tyle teorii, a jak to wygląda w praktyce? My wybraliśmy się na Tanew w zeszłym roku. Noclegi stacjonarne i dojazd do poszczególnych etapów. Tanew jest bardzo malowniczą rzeką o dosyć wartkim nurcie. On jest sporo wartszy niż pobliski Wieprz, na którym też byliśmy. My nocowaliśmy w ranczu Pisklaki i link do tego rancza znajdziecie w opisie pod filmem. Z tego, co rozmawiałem z właścicielem, jest to jedno z pierwszych i chyba największych pól namiotowych, które właśnie powstało w tamtej okolicy. Jest to świetna miejscówka z węzłem sanitarnym, są prysznice, są toalety, zmywalnie naczyń, pod prysznicami oczywiście ciepła woda, jest dostęp do prądu, więc jeżeli chcecie sobie do namiotu podciągnąć przedłużacz z prądem, podpiąć lodówkę, jakieś oświetlenie czy do ładowania telefonów, nie ma problemu. Bardzo ładnie zagospodarowane pole namiotowe. Jest też bar, jest wypożyczalnia kajaków, jest też boisko do siatkówki, są wiaty, w których można grillować, przygotowane miejsca na ogniska, generalnie pełny komfort. Jest też bardzo ładna, szeroka, piaszczysta plaża. Blisko baru, więc tak naprawdę nawet siedząc na plaży czy na boisku do siatkówki, ona jest właśnie też blisko plaży, można podziwiać sobie rzekę. Dosłownie paręset metrów od biwaku jest sklep. Ten sklep jest otwarty nawet w niedzielę. Nam się udało rzeczywiście nawet w niedzielę jakieś zakupy zrobić. Przez chyba tam 2 czy 3 godziny, ale jest, można trafić, jeżeli czegoś zabraknie. Sklep tak naprawdę oferuje podstawowe produkty, jakieś napoje, chipsy, Chleb, wędliny, jajka. My byliśmy w weekend Bożego Ciała, taki dłuższy, i rzeczywiście trzeba przyznać, że w niedzielę tam już było widać, sobota, niedziela, było widać, że jest dużo więcej ludzi na tym biwaku. Natomiast nam się udało w takim kółku trochę rozbić, więc mieliśmy taki swój podobóz i rzeczywiście ludzie przechodzili gdzieś tam bokiem, drogą. Samochodem nie można podjechać pod namiot. Jest droga wzdłuż całego biwaku, on jest taki dosyć długi w stronę rzeki i tam można zostawić samochody. Te samochody dosłownie 5-6 metrów od namiotów są, więc nie ma najmniejszego problemu. Stoją w cieniu, więc też się nie nagrzewają. Bardzo fajna miejscówka. Gdybyście byli zainteresowani, to mają tam też domki. One są troszeczkę dalej od rzeki, ale są domki, które można wynająć. One chyba z tego co wiem są też z pełnym węzłem sanitarnym, z prądem, więc jeżeli ktoś woli w ten sposób, jest taka opcja. Dużym plusem też tego pola biwakowego jest to, że właściciele mają swoje kajaki. Można od nich wynająć kajaki, ale kolejnym plusem jest to, że mają własny transport. W związku z czym zostawiacie samochody, zostawiacie namioty, a właściciel przewiezie Was albo w miejsce na etap spływu, albo zabierze Was z końca spływu, przywiezie z powrotem na miejsce. Więc tutaj nie musicie się zupełnie interesować logistyką. Bierzecie tylko kąpielówki, woda, podstawowe rzeczy, które są potrzebne na taki jednodniowy spływ kajakowy. Jeżeli nie wiecie, co zabrać, to tutaj jest link do filmu, w którym omawiałem właśnie taki sprzęt na jednodniowy spływ kajakowy. Zabieracie za sobą, wsiadacie do busa i jedziecie na konkretny etap. Kwestia tylko dogadania godziny, w zależności od ilości osób, od innych grup i potem po danym etapie przyjeżdża po Was transport. Czasami trzeba trochę zaczekać, ale to nie są duże odległości, więc myślę, że 15-20 minut trzeba zaczekać i przyjeżdża bus, zabiera Was, zabiera kajaki, cały sprzęt. No to lecimy teraz z pierwszym etapem. My zaczęliśmy z Rancza Pisklaki i popłynęliśmy w dół rzeki. To był nasz pierwszy dzień i skończyliśmy w miejscowości Stare Króle. To jest odcinek około 18 km. Ten etap jest bardzo szeroki, pięknie wije się pomiędzy polami i wśród lasów. Tanew na tym odcinku jest dość szeroka i wartka. Miejscami zdarzają się powalone drzewa, natomiast nie ma konieczności wysiadania z kajaka. Jest też sporo miejsc takich z szerokim, piaszczystym brzegiem, gdzie można się zatrzymać, zjeść, odpocząć, wykąpać. Dzieciaki mogą poszaleć w wodzie. Jest to bardzo prosty odcinek, w którym każdy, nawet początkujący kajakarz da sobie radę. Trzeba tylko wziąć pod uwagę, że 18 km to jednak jest spory kawałek i nawet przy tak szybkim nurcie zajmuje to trochę czasu. Tylna część pleców może boleć i no, ręce też mogą dać o sobie znać, także tutaj musicie się na to przygotować. Ten etap kończymy w Starych Królach. Przepływamy pod mostem betonowym i zaraz po prawej stronie jest polanka. Zatrzymujemy się, wyciągamy kajaki, dajemy znać właścicielowi, że już przypłynęliśmy I spokojnie, tam jest też jakiś stolik, są z tego co pamiętam tojtojki, więc można skorzystać i czekamy na właściciela. Przyjeżdża busem, my pomagaliśmy mu zapakować te kajaki, natomiast tam zawsze dwóch chłopaków przyjeżdża, pakują kajaki na przyczepki i wracamy do Pisklaków. Dzień zakończony. Z tego co pamiętam, tutaj nam zeszło około 6 godzin, natomiast takiego spokojnego płynięcia z jakimiś postojami po drodze, także niespieszno te 6 godzin można sobie przyjąć na taką wycieczkę. Drugi dzień my popłynęliśmy z Bobrowych Młynów do miejscowości Osuchy. To jest 15 km. Drugi etap zaczynacie w ranczu Pisklaki. Tutaj właściciel zabiera Was do busa i zawozi Was na początek drugiego etapu. To jest odcinek już naprawdę wymagający. Tutaj trzeba mieć jakąś wprawę w płynięciu. Natomiast jest to przepiękny odcinek, tak naprawdę trzy rzeki w jednym. Ale do tego za chwilę. Zaczynamy bardzo wymagającym etapem. Rzeka jest wartka, bardzo kręta, ale bardzo wąska. Miejscami ma dosłownie 2-3 metry, wiedzie przez las, jest sporo powalonych drzew, trzeba czasami wyjść, ten kajak przenieść, czasami pod drzewami. Bardzo wymagający, ale też przepiękny odcinek rzeki. Przez to, że w większości wiedzie przez las, daje to sporo cienia, więc nawet w gorące dni nie ma problemu, płyniemy w cieniu, jest chłodek od wody, można sobie odpocząć przynajmniej od temperatury. Kolejny odcinek rzeki zaczyna się od Olchowca i jest zupełnie inny. Wypływamy już z lasu i płyniemy głównie wśród łąk. Natomiast jest znów bardzo wąsko. Na tym odcinku praktycznie nie ma możliwości wyjścia z kajaka. Płyniemy takimi wąskimi zaroślami. Widać, że to są jakieś, tutaj rzeka była regulowana, bo czasami jak popatrzycie na Google Maps, to ona jest dosłownie jak od linijki przygotowana. 500-600 metrów, zakręt i znowu powiedzmy 100-200 metrów prostej linii. Dosyć ciężko się to płynie, ponieważ jest wąsko i dosłownie trzeba mocno pilnować tego kajaka, ponieważ wystarczy delikatnie kajak odpadnie, lądujemy w szuwarach, kajak staje w poprzek i ciężko się z tego wykaraskać, zaraz się robi z tyłu zator. Natomiast na tym odcinku nie wszystkie firmy, które są tam w okolicy, puszczają na ten odcinek. Ta firma, z której myśmy wypożyczali, też nie wszystkim oferuje ten odcinek. Jeżeli jesteście doświadczonymi kajakarzami, pływaliście, możecie się dogadać, żeby na ten odcinek popłynąć. Jeżeli zaczynacie, nie polecam tego odcinka. Jest naprawdę wymagający i trzeba mieć doświadczenie w kierowaniu kajakiem, żeby sobie poradzić. Na pewno nie jest to odcinek dla początkujących na pierwszy raz w kajaku. Mniej więcej w 2/3 tego odcinka rzeka staje się, jest dopływ z lewej strony, ona staje się troszeczkę szersza, ale nadal te zarośla po bokach są widoczne. Tam już jest powiedzmy te 3, 4, 5 metrów miejscami.
Natomiast dalej nie bardzo jest gdzie wysiąść z tej rzeki, trzeba dopłynąć do tego kolejnego etapu. Około kilometra od tego dopływu z lewej strony rzeka znowu staje się bardziej dzika, już nie płynie takimi uregulowanymi odcinkami. Tutaj znowu zaczyna meandrować, znowu troszeczkę już bardziej na dziko, trochę jakieś drzewa, trochę wśród pól i bardziej przypomina ten początkowy etap, natomiast jest na pewno zdecydowanie łatwiejsza niż ten pierwszy etap. I tutaj znowu kończymy za mostem drogowym, natomiast tym razem jest to po lewej stronie. I tam znowu dopływając wyciągamy kajaki, jest tam jakieś chyba parę drzew, gdzie można się schować. Bardzo fajna miejscówka. Znowu dajemy znać właścicielowi wypożyczalni, przyjeżdżają po nas i zabierają. Trzeci dzień, trzeci etap. Tym razem z Osuch do Rancza Pisklaki, czyli zaczynacie tam, gdzie dzień wcześniej skończyliście i znowu wsiadacie na miejscu w Ranczu Pisklaki do busa, właściciel zawozi Was w górę rzeki, tam gdzie dzień wcześniej skończyliście, wsiadacie w kajaki i płyniecie w dół. I to jest najłatwiejszy odcinek. To jest taki typowy odcinek dla osób, które rozpoczynają. Jeżeli zaczniecie rano, nawet bez większego wiosłowania, tak naprawdę dopłyniecie na popołudnie do Rancza Pisklaki. Nurt wody niesie Was całkiem sprawnie w dół rzeki. Jest parę fajnych miejscówek na to, żeby się zatrzymać. Ja Wam tutaj pokażę mniej więcej, gdzie można się tam zatrzymać, jak to wygląda. Jeżeli Was interesuje, to cała relacja z tego spływu, bardziej tak obrazowo, bez opowiadania, jest na kanale i tutaj znajdziecie linka do tej relacji. Kolejność etapów jest tak naprawdę dowolna, ponieważ tutaj właściciel dowozi Was na początek spływu bądź odbiera z końca etapu, więc do dogadania z właścicielem. Tak jak mówiłem, ten drugi dzień, gdzie myśmy płynęli przez ten najbardziej wymagający, nie polecam, więc też skupię się na cenniku za 2022 rok na tych kolejnych etapach. No i tak, z Osuch do Pisklaków, czyli to jest ten najłatwiejszy etap, który my płynęliśmy w trzeci dzień, to jest około 2-3 godziny, koszt 70 zł za dwie osoby. Natomiast z Pisklaków do Starych Króli, tu jest podane na stronie 4 do 5 godzin, nam schodziło nawet i 6. Natomiast tutaj koszt jest 80 zł za dwie osoby. W tej cenie mamy kajak z wiosłami, jest transport już wliczony, kamizelki asekuracyjne, pojemniki wodoszczelne, jeżeli ktoś nie ma swoich, można sobie wypożyczyć i jakieś takie wstępne szkolenie dla osób pływających po raz pierwszy. Jeśli chodzi o nocleg, tutaj też mówimy o roku 2022. Za osobę dorosłą to jest 20 zł, Za dziecko od 5 do 12 lat 20 zł, dziecko do 4 lat gratis. Na biwaku też widzieliśmy osoby, które przyjeżdżały kamperem albo przyczepą i wtedy opłata jest jeszcze dodatkowo 25 zł za taki kamper albo przyczepę. I w cenie tego noclegu macie możliwość podłączenia się do prądu, są wiaty i budynki znajdujące się na polu namiotowym. Można sobie wcześniej zarezerwować, dogadać się z właścicielem, który budynek byście chcieli. Jest boisko do siatkówki plażowej, są wydzielone miejsca do grillowania czy też na ognisko, są prysznice, są sanitariaty, zmywalnie. Do tego wszystkiego macie normalnie dostęp za darmo, już nie trzeba dodatkowo płacić. Podsumowując, Rancho Pisklaki polecam. Bardzo fajna miejscówka, można zostać, nie trzeba przez 3 dni ruszać samochodu. Wszędzie jest transport i tylko pokonujecie kolejne etapy spływu. 3 dni można się wybrać również na krótszy weekend, 2 dni, bardzo prostymi odcinkami. Nawet osoby początkujące spokojnie dadzą sobie radę. Tak jak wspominałem, namiary znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli będziecie do nich dzwonić, możecie się spokojnie powołać na aktywnego tatę, że tutaj o nich usłyszeliście. Myślę też, że może Wam się spodobać ten film, który tutaj YouTube Wam wyświetla, jak również ten. Bardzo fajne filmiki. Zapraszam. Miłego dnia.